Ich potrzeba bycia w relacji jest głęboka i autentyczna. Z kolei osoby z niskim poziomem tego motywatora lubują się w ciszy, samotności i skupieniu. Czy ładujesz baterię w grupie, czy raczej potrzebujesz spokoju i samotności, by odzyskać energię? To motywator, który ma też ogromne znaczenie dla lidera. Witaj na kanale 4NGO+, z tej strony Aleksandra Wawrowska i zapraszam Cię do kolejnego odcinka naszej serii o motywatorach według Reiss Motivation Profile. Dziś porozmawiamy o motywatorze, który bardzo mocno widać na zewnątrz. Kontakty społeczne, czyli potrzeba bycia z innymi ludźmi, bycia w relacjach, w centrum uwagi, we wspólnocie. RMP to motywator, który określa, czy obecność innych ludzi Cię zasila, czy wyczerpuje. Czy ładujesz baterię w grupie, czy raczej potrzebujesz spokoju i samotności, by odzyskać energię? Osoby z wysokim poziomem motywatora kontakty społeczne uwielbiają rozmawiać, być wśród ludzi, dzielić się, żartować, wymieniać emocjami. Ładują się energicznie przez kontakt z innymi. Telefon, spotkanie, live na Instagramie. Czasem trudno im wytrzymać w samotności. Niekomfortowo czują się, gdy są odcięci od ludzi. W zespole są naturalnymi integratorami, potrafią zjednywać, angażować i rozśmieszać. Ich potrzeba bycia w relacji jest głęboka i autentyczna. Z kolei osoby z niskim poziomem tego motywatora lubują się w ciszy, samotności i skupieniu. Działanie w grupie je męczy, potrzebują odpoczynku po dłuższym kontakcie z innymi. Mają ograniczoną potrzebę dzielenia się swoimi emocjami czy myślami. Wolą spotkania jeden na jeden niż duże grupy i gwar. Czasem bywają postrzegane jako zamknięte, ale to nie zamknięcie, tylko potrzeba spokoju. W zespole warto znać poziom tego motywatora. Dlaczego? Bo osoba z wysokim kontaktem społecznym może brać milczenie jako znak niechęci, podczas gdy osoba z niskim poziomem po prostu ładuje akumulatory w ciszy. To motywator, który ma też ogromne znaczenie dla lidera. Czy wiesz, czy twoje spotkania z zespołem są energetyzujące dla wszystkich? Czy bierzesz pod uwagę, kto woli komunikację pisemną, a kto potrzebuje rozmowy? Czy integracja dla jednych nie jest przytłaczająca, a dla innych nie za cicha? To również motywator, który może być przyczyną wypalenia u lidera, który ma go nisko, ale musi być codziennie z ludźmi. Albo frustracji u osoby z wysokim kontaktem, która utknęła w samotnej pracy zdalnej. Ja sama mam ten motywator bardzo nisko. Potrafię funkcjonować w grupie, ale potrzebuję dużo przestrzeni, oddechu i samotności. I dzięki RMP wiem, że to nie jest wada. To naturalna potrzeba mojego systemu. A ty? Czy ludzie cię ładują, czy zużywają? Czy obecność ich to dla ciebie energia, czy obciążenie?
Dziękuję Ci za ten wspólny odcinek. W kolejnym porozmawiamy o motywatorze, jakim jest rodzina, czyli potrzebie bliskości z najbliższymi, obecności, wspierania i opieki. A jeśli chcesz zgłębić temat motywacji, komunikacji w zespole lub poznać swój własny profil RMP, zapraszam Cię serdecznie na naszą platformę subskrypcyjną 4NGO+.pl. Znajdziesz tam zarówno szkolenia, jak i kursy oraz wzory gotowych wniosków, a także kalendarz grantów. Do zobaczenia w przyszłą środę o godzinie 18:00. Pa! W RMP to my... Dzielić się, dzielić się, o Jezu. Coś mi tutaj włazi. Duże grupy i gwary. Gwar. Mhm. Czy wiesz, czy...